Mateusz.
Mateusz, oczywiście.
<laughs>
Wszyscy macie na M. Mateusz, Maciej, Tomek.
Tak.
To, to bardzo
I...
Wszyscy na M.
na M.
I ty, jak ty husarz masz na imię?
Aha.
Marcin.
No, Marcin, kurwa, właśnie, to M, M, a same M M.
A to akurat się wpisuje. Ej, gdzie wasze toe, panowie? Co to ma znaczyć?
Ja
No właśnie, nie wiem.
Jakaś rebelia.
mam.
Moim się nie mieści.
W moim też.
E, ja mam...
Rocket Heli Destroyer, o Jezus.
Ja, ja, y, y, robot, y, y, z, y,
Dobra, ej, bo zaczynamy nagrywanie.
Pytanie.
Dobry wieczór Państwu, z tej strony Farewell i ze mną dzisiaj jest Husarz,
Siemanko wszystkim.
Chicken
siemano.
i ktoś jeszcze, chyba Tomek.
Coś jeszcze?
<laughs> Jak on idzie w ogóle?
<laughs> No dobre.
Czekaj, też tak sobie zrobię. Tak, działka.
E, już rakieta do mnie wali oczywiście.
A we mnie y, walił flak. Ach, uwielbiam flaki. Tak, ląduję.
Chodź tu do mnie, Tomek, pomóż mi trochę. Bo tu jest tam, to jest.
O, we mnie też już flaczek wali oczywiście.
Tomek, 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 strzelaj do niego, dawaj na dwa, na dwa razy, dawaj, dawaj, we dwóch. O, ale proszę. Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. Lewa strona, tam. Freewell, wait.
Tak.
User joined your channel.
E, witam ponownie.
Dobry, nagrywamy jak co?
O, o, wbijaj na odcinek.
E, o, to pardon, przepraszam.
Czy wbiłeś już? Nie, no dobra, no.
Spoko.
Jak masz coś mądrego do powiedzenia, to powiedz, ale jak nie, to...
<gasps> Podskoczyłem do niego.
To może... Nie, chciałem powiedzieć coś ojcu, no ale już dobra.
A Ojki tu nie ma, ona teraz z plagą nagrywa.
Plaga.
O.
Wiem, widzę, plaga już ka kampi od pięciu godzin.
Plecy mamy, lol, lol, lol. Skąd? Góra, góra, góra. Nie, nie, już nie żyję, nie żyję.
Dobra, czekajcie, bo tą wieżę trzeba przejąć.
Ej,
Okej.
Dobra, nie żyję.
moglibyście kup...
Tutaj potrzebuję trochę osłony. A, dobra.
Gościu, jaki damage już zrobił tych.
Nieważne.
Trzy tysiące?
Ej, mogliby... Mam takie pytanie do was.
Tak?
Mo moglibyście kupić mojego robota, ten Dominator V dwa?
O, jakie?
Nie.
Ale ktoś z was nie stanie, dwieście tysięcy kosztuje tylko.
Co? Kto, kto mi puknął?
No.
No, już nie myślałem.
Tylko tyle byście, jakby tu Ojka wpadła, to by możecie jej to powiedzieć. Albo napiszę jej.
Spoko.
A ile kosztuje?
Okej.
dwieście tysięcy.
dwieście tysięcy.
A, to malutko.
To na, na, no ten, no, on latający jest.
Kurczę, no.
To słuchaj, zrobimy, zrobimy go w lotach próbnych.
Gdzie jesteś, Tomek?
Dobra.
W nowej serii testowania robotów widzów. Jako że subskrybujesz kanał, to się zaliczasz.
A możesz... Subskrybuję właśnie, a słuchaj, a...
No, to, to bardzo dobrze.
To mi się czas kończy, minuta minęła, kurde.
O nie.
Jeszcze miałem, co ja miałem powiedzieć? O matko kochana. E, e,
Bo... O, kurczak zdrowie go.
Pomóż, Tomek, Tomek.
a właśnie nowa, a może serię nazwać na przykład Pierwsze Wrażenia, czy coś w tym stylu?
Nie, bo to ma nawiązywać do ptaszków.
No dobra.
Znaczy, nawiązanie do ptaszków, Boże, jak to źle brzmi.
E, dobra, to ja będę w takim razie nie przeszkadzam, kończę i do jutra w takim razie.
Ale wiadomo, o co chodzi. No to do jutra.
Tomek,
Dobra, na razie
No,
Tomek, Tomek, pomóż,
trzymaj się.
no, na razie.
pomóż, pomóż.
User disconnected from your channel.
Crazy Balls, nie, co to jest?
O nie.
Coś tutaj siedzi jakiegoś.
Znowu zginąłem.
Tam sobie coś.
Snajper mnie ściągnął.
Nie ruszujcie tak.
Tu raszuję.
No, tutaj jest strasznie dużo flaków i rakietnic i w ogóle innego gówna, które...
Snajpera.
Kurczak! <laughs> Stoisz mi na drodze!
Czekaj, bo ja nie dam rady. Ale co?
O, o Jezus.
Mów, bo ja, ja, ja na, przy, na przybliżeniu strzelam.
Świetnie. Świetnie. Kurczak na drodze orła, no.
Serio.
Jak tak można?
Nie, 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 nie. Fuck, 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 fuck.
Oj, dostałem z flaka.
Dobra, dobra. Na dole jest, snajpuję.
Dobra, ja zaraz umrę. No i już umarłem.
Ja uciekam.
Ja też się schowałem.
Dobra.
On był ziomek.
Ale spokojny meczek się zapowiada.
No właśnie, on nie jest spokojny, zwłaszcza że u nas jest ośmiu? Pół dziewięciu?
Oj tam.
Nice, nice, Tomek. O, ja się naprawiam.
A w ogóle, drodzy widzowie, może jutro uda mi się ogarnąć mikro, już nie będzie tak fatalnej jakości dźwięku. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Dobrze by było.
Pomagam.
Eee,
A, tego flaka jakbyś tam... Aha, dobra, tam jest coś latające.
A, tam jest flaczek, dobra. Wiesz co? Ja tu sobie spadnę. Topkę nam tutaj cisną.
dobra, bo to mam medyka, ja nie mam tych. Help. Nice, Tomek. O, ale pomocy, bo plazma góra.
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
A wy jesteście gdzieś tam.
Mocy, bo snajper.
Ojej.
Wow.
A, bo ja nie, nie, nie mam czym strzelać.
Ale snajper ma zeza tutaj jeden. Jaki zez? O Boże święty. Znaczy tak widzę tylko za mną jakieś pociski te.
No bo ciężko, trzeba przed, przed kimś strzelać, nie wiem, nie przed kim.
Takie lecące. O, teraz trafił, ale w tarczy na szczęście.
Nie wiem, Tomek, nice.
Aha, super, dzięki.
Husarz cofnij, no.
No cofam.
Husarz biją cię.
Wiem, widzę, już zginąłem trzy razy.
O, no to pięknie.
Jeszcze nie mam ani jednego killa. Na bogato.
No.
To słabo.
Jakby tak roba.
Mówię, na bogato jest. Lecę.
Bogato! Na bogatości, dobra. Co ja tu robię? Bo ja się tak plątam sobie bez
Wieżyczkę nam przyjmują.
Nie, znowu flak.
pomysłu po tej mapie.
Wieżyczka.
Sobie strzelam do ludzi. Ale jakoś dzisiaj nie
Tam jest.
I
ogarniam świata tak za bardzo.
pięknie.
O, snajper. Siema.
Gdzie snajper?
Tutaj, ale to jest ten z zezem. Ale z dobrym armorem.
A.
Help, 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 help.
To jest dobry?
Ale laga mam.
Już tam lecę do ciebie. Trzymaj się, kurczak.
Cholera. Ja mam dwa S M G.
Ja jestem sam.
Nie, nie jesteś sam.
Lecę.
No ale ty jesteś tam raz.
Patrz, kolesiowi urwało połowę robota. O, o.
<laughs> Good be.
Dobra, wiesz co? O mnie już zostało takie, takie jakby połowa.
Jest, w końcu pierwszy kill.
Pomocy trochę przy tej wieżycy naszej.
Już sekunda, tylko musiałem się trochę zregenerować. Dobra, jednego nie ma.
O, ale go ścisnęliśmy.
Pięknie poszło.
Jest, drugi.
Dobra, ja postrzelam trochę do wieży.
O.
Ja przejmę to.
No okej.
Ja was tutaj osłaniam z góry.
Full profeska dzisiaj, słuchajcie.
Dobra, nice. Tomek, obydwóch musimy Tomek chodzić, bo inaczej to nie ma rady.
Dobra, ja lecę na ich wieżę.
Nie, flag mnie ciśnie.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Zajmijcie ich tam, to ja tu sobie to przejmę na spokojnie.
O! Tylko pocisnął.
O, snajper.
No i ja pocisłem.
O, ale mi urwał.
Ej, bo tam jest flak i mi nie, nie daje spokoju.
Rakieta. Cholera.
Jak on nie ginie, ten Tomek?
Jak on mnie ginie.
On jest taki mocny, nie?
<laughs>
Ten latający, no. Tomek już tam w ogóle.
O, ja się schowałem ładnie za skałką.
O, snajper, super. Tak, no Tomek. Tomek, czekaj. Tu wolny jestem, też.
O, cześć husarz. Jestem pod...
A?
Znaczy, no, no dobra.
Chyba, że, ale muszę tego flaka pocisnąć trochę. Gdzie on jest?
Dobra, już nie mam.
Dobra, bo oni tam już sobie siedzą przy bazie, wiesz?
Yy, same nogi, same nogi, same nogi. Same nogi,
Wiem.
Rakieta i, i, i jakiś flak czy coś.
same nogi. Latająca siatka safari, czy nie ma, co to jest?
Y, nie, ta, tam siedzi snajper i flak.
Dobra.
Pomocy, pomoc mam cztery procent, dobra. Super.
Dobra, ja tu się schowam. O, tu jest jakiś robocik. Jakim cudem te rakietnice mnie w ogóle dopadły?
O, reaktor atakowany?
Nie wiem, to jest dziwne, jak przez ścianę czasami strzelają.
Znaczy, on nie miał na mnie w ogóle namierzenia i potem te rakietnice do mnie dopadły. Ale może coś przeoczyłem.
Och, lol, what the... O, a nie, dobrze, <laughs> to myślałem, że mnie nie ma już.
Dobra, wracam tam.
Dobra, lecimy już.
Ale nie, ta rakieta tu mnie będzie cały czas namierzać.
Tomek, gdzie jesteś?
No nie, to ja tam nie polecę.
Yy.
Chyba że... Nie, bo on się tam kampi nad bazą. Dobra, ale ktoś go rekci.
Taki sam.
Ło, pięknie to husarz żeśmy zrobili. Po prostu cudnie.
O, husarz, uważaj, bo ty jesteś otoczony.
Mam flaka na ogonie. Obniżam lot. Snajpera.
Dobra, ja tu się wpierdzieliłem trochę tak błędnie.
Dobra. Potrzebuję teraz sześciu sekund.
Oj, dobra, ja zrobiłem błąd.
O, właśnie widzę, mało życia masz.
Mało życia mam, jakieś sześć procent. I już zero procent.
sześć procent. O.
Jeszcze zabiłem gościa.
O, jakiś koleś z teamu wrogiego przebił mnie w wyniku. Co za koks.
Koksy to my.
Koksy to my, koksy Robocrafta. Taka była nasza przed, przedtem nazwa. A teraz jesteśmy orzełki. Husarz, spadasz.
Kurczę, no, help.
Widzę twój wrak, jak bezładnie się stacza na skały.
Pewno? To ja- jaki wrak? To jest jeszcze do, doskonały stan do tego, żeby się odwrócić.
No. No, no, właśnie widzę.
Albo i nie.
<laughs> O, pięknie.
O cholera. Ale na pewno mnie flak, flak nie zniszczy. O!
Dobra.
Aha, dobra.
Czekaj.
Uważaj, tutaj na dole Crazy Boss.
Mhm.
Crazy Bros jest. Znaczy się, już, już go nie ma.
O, rakiety mnie namierzają. Uhuhu. Śmiesznie. Nie lubię rakiet.
Help, bo nie mam żadnej broni. Cholera, ja zawsze sam zostaję przy tych wieżyczkach. O, ale mam damage. Dobra, nieważne.
Rakiety to jest tak nudna broń w użyciu po prostu. Jakby zdanie się na całkowitą losowość komputera, nie wiem.
I pomagam.
Nie rajcuje mnie jakoś taki z tym.
Ale gościu ma zrobiony y, robot tylko z klocków holowych, rakietnicę i tak wysoko się w ogóle. Aha, teraz oni.
Dobra.
Wow. A, teraz oni przejęli kontrolę.
O Jezu, sorry. O, ale zmisowałem.
Mówiłem, że nie. <laughs>
Dzięki. Oglądaj mi plecy jak coś.
Ej, słuchajcie, bo nie mamy żadnej wieży, nie?
No dobra, y, to nie masz pleców teraz.
O.
O, dobra, nie masz działka.
O nie.
Już ktoś plutonium ciśnie? Jakiś snajper gdzieś stamtąd.
O dobra. Dawaj, masz jeden rotor, rotor do...
O, u kogo, u kogoś słychać karetkę.
Co mnie? Aha, tu... Jezus! Wow, wow.
O, no dobra.
Jak zlamiłem. Na pięciu, pięciu, pięć robotów atakuje od, od zachodu w sumie. Także spróbujcie topkę przejąć, jeżeli możecie. To się wtedy u nas respy pojawią i jakoś wybronią tą bazę.
Kurde.
Husarz to... Dobra.
Nie.
Okej, no to mamy przegrany mecz już. No, przegrany.
Przegrany.
To się wytnie.
Nie, tego nie możesz ściągać.
Nic nie.
<laughs>
Dawać. Jezu, jak mnie ścisnął, no! Jakbym był sam w ogóle.
No ścisnął, ścisnął, no bo oni tam wszyscy nam wjechali, nie? My mamy w sumie same respy.
Właśnie.
Dobra, tam na topce już ktoś jest.
W ogóle co to za robot? Czemu on gra ten szans?
Słabo, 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 słabo. Nie przypilnowaliśmy.
Mamy słaby team.
No, raczej.
Aha, jeszcze w ogóle on nie otrzymał żadnych obrażeń. Dobra, mnie zabili na spawnie.
Takim oto sposobem, takim oto sposobem chyba możemy już pożegnać się.
Weź.
Nie, gramy do końca.
No, u nas nikt nie żyje, kurwa.
Ja żartuję.
Trudno, przegramy najwyżej. Ale to z naszej winy.
Trudno, kurwa.
O.
No cóż. <clears throat> Nie wyszło. Tym razem.
Jak to się mówi? Raz się przegrywa, raz się przegrywa.
Raz się przegrywa.
Tak, raz się przegrywa, raz się przegrywa, dokładnie.
Czemu no, oni nas tak ścisnęli?
No ale widać po skorze, kurczę, że tak poszło.
No, damage sześć tysięcy. Oni mieli wszyscy trzech po czternaście, a u nas ja trzynaście i...
Poszło dziwnie.
I to było
No
No i ja
nic.
to mogę się pożegnać do następnego odcinka.
dwanaście prawie. No, to do zobaczenia. Następnym razem może pójdzie lepiej. Słuchajcie, e, zgłaszajcie też nazwy robotów w komentarzach, żebyśmy mogli je przetestować.
Pewne.
E, no tak
A do jakiego rankingu?
Właśnie.
koło jakieś niskie rankingi. Tak myślę, że do, do o,
Do, mil do miliona chyba roboty najwyżej.
Ja mógłbym każdego robota przetestować, więc.
No tak, ale nie.
tak w cenie do miliona, o tak, tak powiedzmy.
Do miliona, nie więcej.
Tak będzie chyba najlepiej, żeby, żeby nam starczyło pieniędzy na testowanie dosyć sporej ilości. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia.